Cześć, nazywam się Patryk, w eAgronomie odpowiadam za wsparcie techniczne i obsługę klienta i dzisiaj chciałbym Cię przeprowadzić przez plan nawożenia w systemie. Ciężko pracowaliśmy, by uczynić go jak najprostszym w użyciu, ale najpierw musimy wprowadzić kilka rzeczy. Zaczniemy od kart pól i od samych informacji, które mamy standardowo na polu. Klikam najpierw na kartę pól, następnie chcę zacząć planowanie mojego nawożenia od rzepaków, więc mogę w legendzie klikać rzepak ozimy. Klikam na jedno z moich pól rzepaku, klikam pokaż szczegóły. Następnie w tym miejscu są dwie informacje, które muszę wprowadzić. Pierwsza to zaplanowany plon, a druga to rodzaj gleby. Rodzaj gleby, wystarczy, że kliknę, wprowadzę rodzaj gleby, który dostałem wraz z próbkami nawożenia, kliknę, w których sezonach ten rodzaj gleby jest akceptowalny, klikam zapisz i rodzaj gleby wpływa na to, ile azotu jest już w glebie na sam początek planowania planu. To jest ujęte w samej dyrektywie azotanowej, także wszystkie wartości, które są w agronomie, odpowiadają bezpośrednio wartościom, które są w dyrektywie. Drugą rzeczą, którą muszę zmienić, to zaplanowany plon. Widzę go tutaj, aczkolwiek jest jeszcze jedno miejsce, w którym zaplanowany plon można zmienić łatwiej i na wszystkich polach równocześnie. Przechodzę do upraw. Następnie w uprawach wprowadziliśmy nową zakładkę planowany plon. Tutaj mogę wprowadzić plon tylko i wyłącznie dla danej uprawy. Wtedy ten plon, który wprowadzę, zostanie automatycznie ustawiony dla wszystkich pól w danej uprawie. Jeżeli chcę, mogę rozwinąć, kliknąć na uprawę i wprowadzić dany plon oddzielnie dla każdego pola. Ale w tym przypadku jestem zadowolony. To mogą być cztery tony rzepak ozimy i wszystko działa. Teraz drugą rzeczą, kiedy już mam pola przygotowane, mam wprowadzony plon, którego oczekuję i mam wprowadzoną klasę agronomiczną gleby, wystarczy, że zacznę wprowadzać zabiegi nawożenia. Żeby to zrobić, klikam najpierw na Dodaj zabiegi. Następnie znajduję moje pola z rzepakiem. Mogę też w momencie, gdy dzisiaj kliknę na jedno z tych pól, pokazuje mi się przegląd wszystkich zabiegów, które już zostały dodane. Gdy kliknę na, powiedzmy, to pole na górze, widzę, że tutaj już jakieś nawożenie zostało wykonane. Aha, okej. Dobra, zobaczmy, jak sprawa wygląda w szczegółach. Zaznaczam oba pola i klikam dodaj zabiegi. Dlatego, że chcę kontynuować pracę z samym planem nawożenia, dodam tylko i wyłącznie zabieg nawożenia.
Super. Jest kilka zmian, które już tutaj wprowadziliśmy na tej stronie. Mogę od razu wprowadzać informacje o tym, czy zabieg został wykonany. Mogę dodać od razu pracownika do danego zabiegu i mogę też do danego zabiegu dodać datę. Kiedyś było to możliwe tylko i wyłącznie przez menu wykonywania zabiegów. Teraz już podczas planowania można wyznaczyć pracownika. W tym przypadku Marcin będzie pracować i data. Niech powiedzmy, że jest zaplanowany na zabieg nawożenia na jutro. Ok, wprowadzam nawóz, to będzie polifoska osiem z dozowaniem osiemset kilogramów na hektar i wszystko wygląda dobrze. Teraz, jeżeli chcę zobaczyć, jak ten zabieg albo wszystkie zabiegi nawożenia, które dodałem, będą wpływać na glebę wraz z tym, co już wprowadziłem, wystarczy, że kliknę sprawdź i zostanę przerzucony do podsumowania. W podsumowaniu nawożenia mam informację o tym, jakie są potrzeby uprawy. Potrzeby uprawy są zgodne z dyrektywą azotanową. Bierzemy rzepak. Wiemy, że rzepak na jedną tonę produkcji wymaga pięćdziesięciu kilogramów Cześć, wymaga pięćdziesięciu kilogramów azotu, także wyświetlamy, że potrzeby uprawy to dwieście kilogramów azotu. Dostępny azot wynika z klasy agrotechnicznej gleby. To jest właśnie to, co wprowadziliśmy przed chwilą. Dla zaplanowanych zabiegów to już jest azot, który aktualnie został dodany do agronoma. Z poprzednich zabiegów, które wprowadzałem wcześniej, miałem kilka zabiegów, które wykonywałem na jesień. Z nowych zabiegów to jest azot, który wpro-, planuję wprowadzić do agronoma wraz z aktualnym, aktualnym zabiegiem. Zaplanowany bilans? W tym przypadku mam informację, że nawożę za dużo o dziewięćdziesiąt osiem kilogramów na jedno pole. Jeżeli jestem z tym szczęśliwy, mogę kliknąć potwierdź. Super. Teraz zatwierdzę te zabiegi. Datę mam, pracownika już mam, więc zatwierdzenie wymaga tylko i wyłącznie kliknięcie na psztyczek, wykonane i po robocie. Może w przyszłości jako wykonanych. No tak, bo program musi mieć dzisiejszą datę albo datę wcześniejszą, żeby oznaczyć jako wykonany. Nie możemy zaznaczyć zabiegów, które były w przyszłości jako wykonane. W każdym razie, teraz tak naprawdę wszystko, co potrzebowałem do wykonania planu nawożenia, już zrobiłem. Sprawdźmy, jak to wygląda dokładnie. Gdy kliknę na pole, pokaż szczegóły.
Dokładne podsumowanie nawożenia jest na dole. dwa tysiące dziewiętnasty sezon nawożenia. Tutaj mam dokładnie te same informacje, które miałem pod koniec w tabelce, tylko że one są dostępne cały czas. Ta pod koniec w tabelce, które były wy-, wyświetlane przed chwilą, są dostępne tylko i wyłącznie wtedy, kiedy faktycznie jestem w procesie dodawania nowych zabiegów. Natomiast to jest dostępne w każdym momencie, jest dostępne w kartach pola. Jeżeli chcę, mogę też wydrukować dokument do kontroli. Wystarczy, że kliknę import wydruk, karty pól, e, plan nawożenia N, klikam utwórz, właściwy sezon, klikam pobierz. Gdy plik będzie gotowy, przycisk zmieni kolor na zielony, klikam pobierz. Zapisuję plik, otworzymy go i to jest mój plan nawożenia. Wita mnie pierwsza karta z instrukcjami obsługi, proszę je przeczytać. Na drugiej karcie natomiast mamy już to, po co przyszliśmy. Pełen plan nawożenia dla każdej z moich pól oddzielnie. Znajdźmy to pole, które edytowaliśmy. Dodawaliśmy polifoskę osiem do obu pól. Mam Dębnicę dwa z rzepakiem i mam Wiktorowo z rzepakiem. Mam nadzieję, że się podobało i mam nadzieję, że to trochę Państwu rozjaśniło. Plan nawożenia azotowego, plan nawożenia N, to co jest wymagane z dyrektywy, je-, dotyczy tylko i wyłącznie azotu. To jest ważne, żeby to rozumieć. Nie trzeba mieć żadnych specjalistycznych badań gruntu do azotu, do zawartości organicznego węgla w glebie. Jedyne, co trzeba mieć, to informacje o tym, jaka jest klasa agrotechniczna gleby, ile planujemy produkcji z danego pola oraz jakie zabiegi chcemy wykonać. A całą resztę wykonamy my. Całą resztę podsumujemy my, wszystkie informacje o nawożeniu i w pliku Excela, który można wyrzucić z aplikacji, wydrukować łatwo później i w aplikacji samej podczas planowania zabiegów. Mam nadzieję, że się podobało. Gdyby były jakieś pytania, naturalnie proszę o kontakt i dzięki śliczne.